Witam, witam <clears throat> bardzo serdecznie. Tutaj sobie poprawię. No, dwa razy lepszy jak docent, a nawet pięć, dlatego że poprzednim razem włączyłem sobie dwie fontanny. I to Państwo wiecie, po co się włącza fontanny. Się rozmawia przez telefon albo jakąś ważną rzecz się mówi, to się włącza fontannę, żeby był szum, jak to niektórzy mówią, siwy dym, żeby był siwy dym. A od czego, w czym ja byłem lepszy od pana docenta Józefa Marii Stefana Ferdynanda Kosseckiego? Otóż w 1991 roku były wybory do Sejmu i żeśmy konkurowali tak równolegle. Pan docent robił wybory w partii X, takie duże X, X, jak dziesiątka rzymska, X, partia X. To taki ten X potem powrócił w 2008 roku. A ja robiłem w partii 4 PP. PP, PP. Polska Partia Przyjaciół Piwa. I pierwszy etap to było zebranie podpisów, bo tak zrobione, żeby wejść do Sejmu, trzeba było zarejestrować, były dwa warunki, to znaczy dwa do wyboru warunki, albo w jednym okręgu zarejestrować 50 tysięcy podpisów, albo w pięciu okręgach zarejestrować po 5 tysięcy podpisów i wtedy można było rejestrować w całej Polsce w 37 okręgach. 37 okręgów wyborczych były. Pamiętam, że wtedy dziennikarze, którzy jak zwykle byli nieprzygotowani, nie czytali ordynacji wyborczej, pytali się, czemu tak wszyscy wydają po 37 milionów. A ja mówię, że dlatego, że tam chyba można było wydać, czy po 370 tysięcy, już nie pamiętam jak to było. W każdym bądź razie kwotę 100 tysięcy mnożyło się przez 37. Więcej nie można było wydać, więc wszystkie komitety tak podawały, że tyle wydadzą. Takie były śmieszne ograniczenia. Trzeba było zebrać te podpisy. No i partia X, pan docent sprytnie, znaczy pewnie zebrał w 6 okręgach, zarejestrował 6 list i rejestrował listy w całej Polsce. Myśmy obstawiali najpierw Warszawę, żeby w Warszawie zebrać te 50 tysięcy podpisów. Szło nam całkiem nieźle, ale mieliśmy za mało punktów. Wyobraźmy sobie, że stoi stolik przez 10 godzin, zbiera 10 podpisów na godzinę, zbiera 100 podpisów dziennie. 10 stolików to jest 1000 podpisów dziennie, tydzień to jest 7000 podpisów. Także widać, że to nie jest taka ciężka sprawa, bo tam co któryś podpisze. Myśmy zbierali tak na Janusza Rewińskiego, na przykład pod domami towarowymi centrum, na wprost Pałacu Kultury, jak ktoś nie wie, gdzie są domy, tam był Junior, Warszawa, to się tak nazywało. Tam dyrektorem kiedyś był późniejszy marszałek Marek Borowski, którego pozdrawiam, z którym współpracowałem W czasie turniejów Prawobrzeżnej Warszawy kilkanaście lat temu, czyli 10, nie pamiętam. To tam siedział, dwie panie siedziały przy stolikach, młode, ładne, miały listy, a Janusz zaczepiał ludzi, ty, chodź no tu, chodź no tu, podpisz mi. Co, mi nie podpiszesz? Mi nie podpiszesz? No dobra, podpis za podpis. I w ten sposób w ciągu kilku godzin zbierał 400 do 600 podpisów, raz chyba 800 zebrał. Tam, w tamtym miejscu, tam dużo ludzi przechodziło. Więc to było bardzo skuteczne miejsce. Ale okazało się, że 50 tysięcy nie wyrobimy, bo mieliśmy za mało punktów w Warszawie, ale był sygnał, że zbierają podpisy w Dąbrowie Górniczej i że tam sprawnie im przybywa. I był sygnał, że być może będzie list zebrane podpisy w województwie wałbrzyskim, bo tam znany jubiler, wybitny jubiler, później dziennikarz i nie tylko, i podróżnik, miał gazetę wałbrzyską, ustawił się na drugim miejscu tam w tej gazecie, na tej liście i miał rezygnację tego z pierwszego miejsca na wszelki wypadek i tam sprawnie zbierał podpisy. Także, znaczy zbierano tam sprawnie podpisy. Więc, ale metodą ograniczonego zaufania postanowiłem, że zbierzemy 5 list, ponieważ w województwie olsztyńskim ktoś tam zbierał, a pan Zakrzewski, który potem był posłem, w Olsztynie zbierał, tam już szło mu do przodu, więc wysłaliśmy tam do jakiejś miejscowości, takiej z województwa olsztyńskiego, bliżej Warszawy, już nie pamiętam jakie tam były. Przez kilka dni jeździli młodzi ludzie, zbierali po kilkaset podpisów i dopchnęliśmy Olsztyn do końca. Tam nawet pamiętam, w Olsztynie, niedaleko jednostki wojskowej, niedaleko Kortowa, zakładałem ławę piwną i tam, więc z Olsztyna to została, ta lista była ustalona, że będzie zebrana. To są dwie. Czy obstawiałem jeszcze województwo około warszawskie, takie, czy to mazowieckie dookoła Warszawy, okręg numer 2 zawsze się nazywa. Tam się wysyłało do Milanówka, do Piaseczna, i tam sprawnie szło. Tam zebraliśmy, Leszek Filipowicz zanotował w Legionowie 11 800, 11 500 podpisów na listach, tak. W Warszawie dalej zbieraliśmy na wszelki wypadek, ale już tak niespiesznie. Wysłaliśmy też do Płocka. Do Płocka, tam w okolice Płocka, tam do paru miejscowości, już nie pamiętam.
Od tej naszej strony, tam Pułtusk, a tam Czerwińsk, tam, no tak wysyłaliśmy i tam spokojnie zebraliśmy podpisy. To już mieliśmy Warszawę, województwo, Olsztyn, który wspomogliśmy, i Płock, co zbieraliśmy samodzielnie. Brakowało nam do szczęścia jednego. Więc 3 dni przed złożeniem dokumentów Krzysztof Ibisz wziął, tak, ten Ibisz z 5, 10, 15 i ten, co potem tam Czarpar i tam coś tam jeszcze, Krzysio, co teraz podobno będzie miał znowu syna, podobno, to wziął modelki, autokar, pojechał do Łodzi na ulicę Piotrkowską, tam pojechał o 12, tam pani wystawiła piwo i na tej Piotrkowskiej zbierał podpisy. Następnego dnia wyjechał o 6 rano chyba i o 12 dzwoni, że ma 8 tysięcy podpisów, jest w komisji wyborczej, nie chcą mu liczyć. No ale jak ja policzyłem, że to będzie 5. okręg, no to poprosiłem, żeby wziął poprosił do telefonu pana z komisji. Wtedy nie było jeszcze komórkowych, pan podszedł i poprosiłem, żeby zaczął liczyć te 8 tysięcy podpisów. Zanim skończy liczyć, dowiozą mu z Warszawy dokumenty rejestracyjne. Pan się łaskawie zgodził, więc wysłałem kierowcę, jechał taką beczką, beczka to taki stary typ Mercedesa, bardzo taki niezawodny. Pojechał, zawiózł, zarejestrował. Z 8 tysięcy zrobiło się 5800 tych głosów. 5500 gdzieś tak było w tym Płocku, żeśmy w Olsztynie też przyjechał pan Zakrzewski osobiście. Ja patrzę, on jest drugi na liście, no to go przesunąłem na pierwsze miejsce i dzięki temu pan dziennikarz z Olsztyna, pan Zakrzewski, nie pamiętam imienia, bo tego, co tam byli, to tamtych nie znałem, a ten był zasłużony, tego przesunąłem na pierwsze miejsce, on został posłem. To mieliśmy, i w Warszawie, to mieliśmy Płock i w Warszawie kazałem liczyć do końca. Trzeba było liczyć do końca i to jest bardzo ważne. 18 700 z hakiem. Sędzia Bareja już nie wytrzymywał, pocił się, pocił się, bo on chyba to był przy tym liczeniu. Zarejestrowaliśmy 5 list. Jak mieliśmy 5 list, okazało się, to mogliśmy rejestrować w całej Polsce. No i potem żeśmy rejestrowali w tej całej Polsce te listy. No ale jednocześnie Wałbrzyska została rejestrowana w Dąbrowie, więc mieliśmy 7 list. To jest bardzo ważne, 7 list, bo mieliśmy dwie listy zapasu. Mieliśmy dwie listy zapasu i to było kluczowe. No i potem przyjeżdżali jacyś. A o podpisach zaraz, o kandydatach zaraz powiem, jak się dobiera kandydatów do Sejmu. No się kiedyś dobierało, teraz to ja nie wiem. Natomiast pan docent obstawił 6. Obstawił 6 i dał się nabrać na cienki numer, ponieważ jak składali te podpisy, to w komisji powiedzieli, że jak już jest 5100, to dalej nie liczą, 100 na zapas, że wystarczy.
No i niestety pan docent padł. Ja kazałem liczyć do końca. Do końca. I tam, gdzie było 500 i zaczęli liczyć im już po terminie zgłoszeń, zaczęli im liczyć jeszcze raz. Ponad 100 podpisów im zweryfikowano, odrzucono i spadli poniżej 5000. I byli tylko z 6 w 4 okręgach. A mówiłem, że trzeba mieć 5. 5, nie wiem, czy to wyraźnie widać, 5 palców. Więc trzeba było mieć 5 i dlatego partia X miała zarejestrowanych posłów w 4 okręgach, 75% trafień, w 3 wzięła 3 mandaty. A partia Przyjaciół Piwa w 35, chyba pamiętam, tam Jolka nie dojechała, chyba do Przemyśla się spóźniła, bo ona jechała Lublin, coś tam za Lublinem i Przemyśl. I coś chyba mieliśmy, 35 albo 36 okręgów mieliśmy obstawionych. Coś nam tam wypadło. A jak zbieraliśmy podpisy? No siedzieliśmy w trzech ze Zbyszkiem Ejsmontem i Tadziem już nieżyjącym. Zbyszek Ejsmont potem był ministrem przedsiębiorczości. Ministerstwo składało się z niego, sekretarki, ochroniarza. Może jeszcze ktoś był. Ale to w 92 już. I siedzieliśmy do zasadzie i dzwoniliśmy. Mieliśmy 3 telefony w budynku Ekspresu wieczornego na wprost dworca Ochota, tam gdzie jest Tower Power, czy coś tam jest, czy Atlas Power, już nie wiem jak to się teraz nazywa. Siedzieliśmy i mówiliśmy tak: usiądź, cześć stary, usiądź. Siedzisz? A naprawdę usiądź. Czy chcesz kandydować do Sejmu? Tak, to nie żart, usiądź. Tak. Z Polskiej Partii Przyjaciół Piwa. Tak. Tak. No i 3:00 w nocy skończyły nam się zeszyty. Z telefonami, znaczy numery telefonów nam się skończyły, a zostało jeszcze 65 miejsc do obstawienia. Na szczęście to był jeszcze tam tydzień czy dwa, więc potem robiliśmy łapankę. Kogo się jeszcze dało, spotkałem Mizia w budynku Ekspresu, wszedł po schodach, zgarnąłem go. Byli kierowcy, którzy przywozili, znaczy którzy wozili, tak zwani biznesmeni, dali nam tak zwanych kierowców, którzy te listy wozili. I tak kierowca przyjeżdżał z dowodem na trzecie miejsce na liście, go się wpisywało i było pięknie. Kto kandydował? No oprócz Janusza Rewińskiego, Stefan Friedman, o ile pamiętam, w Krakowie kandydował, Jerzy Kulej kandydował, taki aktor, też aktor, ale przepraszam, czy tu biją, ale też dwukrotny mistrz olimpijski w Częstochowie, w swoim rodzinnym mieście.
Taki dwojga imion, co za listonosza robił u Drozdy, nie pamiętam jak to się nazywało, przychodził, Drozda miał taki program rozrywkowy, to przychodził do niego listonosz, kandydował chyba w Tarnowie, a może nie, nie pamiętam. No Karol Strasburger, ten od tak zwanych od sucharów, kandydował na drugim miejscu w Warszawie. No tam jeszcze było paru takich znanych fachowców, także to nam się udało. 16 posłów weszło, 3 z listy krajowej, w tym Adam Halber, Krzysztof Ibisz i Adam Piechowicz. Oni weszli z listy krajowej. Adam Halber potem był w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, kandydował na marszałka Sejmu, osobiście go zgłaszałem i zachęcałem do kandydowania. Trzeba go było długo zachęcać. Także tu wykazałem się, że jestem lepszy od pana docenta, co jest w ogóle niewyobrażalne. Niewyobrażalne. Jako ciekawostkę mogę jeszcze powiedzieć, że wtedy można było przerzucać głosy z jednego okręgu wyborczego do drugiego. Przerzuciłem z Bydgoszczy te głosy, co dostaliśmy w Bydgoszczy, przerzuciłem do Piotrkowa Trybunalskiego. Jak ktoś jest ciekaw jak, niech spróbuje wymyśleć i skomentuje to pod filmem. Także pana docenta wtedy pokonałem w takim równoległym pojedynku. Okazałem się lepszym organizatorem i lepszym znawcą numerów, które mogą nam... A jeszcze jako ciekawostka było, ponieważ nam tam pomagali, padła koncepcja, żeby list z podpisami nie zostawiać w biurze w tym budynku Ekspresu. A jakie było uzasadnienie? No uzasadnienie było takie, że mogą ukraść. Że mogą ukraść. Nie było mówione kto, mówione było, że mogą ukraść. No i żeby nie ukradli, to pan Adam, sekretarz biura, te zabierał. Te zabierał do domu i przynosił następnego dnia i nie ukradli. Tam było jeszcze parę ciekawych <laughs> historii. Jak Państwo są, postawcie łapkę w górę albo w dół, tam wszystko jedno. A może jeszcze opowiem. A, i nagrywam to drugi raz, bo tam były te fontanny. Wiecie, po co są te fontanny? To mi musicie, kochani, wybaczyć.